Dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy filmik poświęcę takim perfumom, które są mało znane. Jest niewiele informacji w internecie i na Fragrantice, i na YouTubie. Jest mało filmików, mało opinii, więc myślę, że tym bardziej chętnie posłuchacie tego, co mam o nich do powiedzenia. Może będzie tak, że zainteresujecie się tymi perfumami. Zaczynam od pierwszego. Zapach, który chodził za mną od ponad roku. Zobaczyłam je kiedyś w internecie, a ponieważ wydała je moja ulubiona marka, czyli Elie Saab, tym bardziej byłam zainteresowana tym zapachem. Nazywa się Nuit Noor, czyli w takim wolnym tłumaczeniu nocne światło. Nuit po francusku to jest noc, Noor po arabsku to jest światło. Może chodzi o światło księżyca? Nie wiem, co autor miał na myśli, ale nieważne. Najważniejszy jest zapach. Ponieważ było mało opinii w internecie i one były dosyć skrajne, więc bałam się ich zamówić w ciemno. A opinie były takie. Niektórzy opisywali je jako zapach mocno apteczny, więc to już przygasiło troszkę moje zapędy. A inni porównywali go do Toma Forda Black Orchid. No i też mi z nimi tak niekoniecznie po drodze, doceniam, ale pewnie bym nie nosiła. No i tak naprawdę to moje płonne zainteresowanie gdzieś tam poszło w dal. Natomiast przypomniałam sobie o tych perfumach przed świętami Bożego Narodzenia, a wiem, że dziewczyny, czyli Gosia i Monia, bardzo lubią Black Orchid, więc podsunęłam im te perfumy, żeby sobie poczytały, żeby zobaczyły. Zaryzykowały, napisały list do Mikołaja, obydwie dostały, są zachwycone. Dzięki temu ja też mam odlewkę tych perfum. Zapach oczywiście skomponował Francis Kurkdjian, jak większość z linii Le Parfum. Nuit Noor powstały pięć lat po Le Parfum, czyli podstawowej wersji, pierwszej z tej linii. I jeżeli możemy powiedzieć, że większość z tej linii coś łączy, one mają wspólne D N A, no i przede wszystkim kwiat pomarańczy, to Nuit Noor to jest taka czarna owca wśród nich. Może ten flakonik też został zainspirowany tym, że to jest zapach odmieniec. Tyle wstępu, powiedz kobieto, jak pachną te perfumy. Moje pierwsze zetknięcie z tym zapachem to była porażka. Dziewczyny się zachwycały. Powiedziały, że to jest świetny zapach, bardzo im się podoba, będą z przyjemnością nosiły. Natomiast dla mnie to była róża, owszem, e, taka czerwona, gdzie było czuć i kwiat, i troszkę zieloności, e, i do tego taka słodka ziemia. Jak ja się cieszyłam, że ich nie kupiłam. Ale wiadomo, że u nas na jednym podejściu się nie kończy. Zrobiłam drugie podejście i zrozumiałam, że można polubić ten zapach, jeżeli się lubi dwa inne.
Pierwszy psik to jest róża, paczula i miód. I one tak dosyć długo pachną, tymi nutami właśnie. Natomiast później, gdy dołącza do tego zapachu yy, nuta przypraw i nuta ylang ylang, one się wtedy robią bardzo podobne do Black Orchid od Toma Forda. Nie mają co prawda tej nuty czekolady i nuty trufli, ale sam wydźwięk tego zapachu jest bardzo podobny. Ale gdy zapach mocniej osiada na skórze, wychodzi nuta takiej świeżości, wręcz cytrusowości bym powiedziała. I myślałam, że tam jest bergamotka. Nie ma. Tam są nuty słoneczne, nuty solarne. I pewnie to one zmieniają nam troszkę ten zapach, bo im bliżej bazy, tym on się zmienia. Staje się mniej podobny do Black Orchid, natomiast bardziej podobny do Coco Noir. No taka to hybryda. Więc jeżeli lubicie te dwa zapachy, czyli Black Orchid od Toma Forda i Coco Noir od Chanel, nie zastanawiajcie się, tylko pędźcie do internetowych perfumerii i kupujcie Nuit Noor od Elie Saab, bo to jest naprawdę piękny zapach. Bardzo elegancki, bardzo klimatyczny, bardzo wieczorowy i niezwykle trwały. Kolejne perfumy odważyłam się kupić w ciemno, mimo że nie lubię podstawowej wersji. Znaczy może nie tyle nie lubię, ona jest po prostu nie dla mnie. Jaki to zapach? Mówiłam Wam o nim w zeszłym tygodniu. Jest to Golden Delicious od Donny Karan. I tak jak mówiłam Wam w zeszłym tygodniu, jeżeli ta wersja podstawowa jabłuszka, czyli Be Delicious, jest dla nastolatki, ta wersja, czyli Golden Delicious, jest dla kobiety zdecydowanie starszej, w moim wieku, może nawet starszej, a może i troszkę młodszej. Zapach otwiera się nutą jabłka. Nie jesteśmy zaskoczeni. Przecież to jabłuszko od Donny Karan musi być jabłko. Ale towarzyszą mu kwiat pomarańczy i śliwka. Kwiat pomarańczy jest świetnie wyczuwalny, natomiast śliwka jest taka jak w Alive od Hugo Bossa. Mam te perfumy, bardzo lubię, więc ta śliwkowa nuta od razu mi się skojarzyła z tamtym zapachem. Natomiast jakie jest to jabłko? Na Fragrantice jest pokazane takie czerwone jabłuszko, więc od razu nam się kojarzy z tym, że to będzie bardzo słodka nuta. A nie. Ona tak pachnie jak jabłko, od którego ten zapach wziął nazwę, czyli Golden Delicious. U nas na bazarku Golden Delicious. Powiem Wam coś.
Dygresja. Byłam na bazarku. Moje ulubione jabłka to są kosztele. Od dziecka uwielbiam. Mam dwie jabłonki, także mój apetyt na kosztele jest zaspokojony. Natomiast podeszłam do pani na bazarku i pytam się, czy ma kosztele. Ona mówi, tak, tak, tutaj są. Spojrzałam tak na te jabłka, no, niby takie żółto-zielone, no mogłyby być, ale coś mi w nich nie pasowało. E, ja przed zakupem wącham jabłka. Nie wiem jak wy, e, ludzie patrzą na mnie jak na dziwaczkę, ale wącham. I wystarczyło mi powąchać to jabłko, żebym wiedziała, że to nie jest kosztela. No a potem się okazało właśnie, że to jest Golden Delicious. Jabłka Golden Delicious to są jabłka słodkowinne. E, czyli ta słodycz jest przełamana taką winną nutką. I tu jest dokładnie tak samo. E, natomiast ten począ- ta początkowa słodycz, która jest w tym zapachu, pochodzi bardziej od śliwki niż od jabłka. E, no i co tam dalej? Potem do tego zapachu dołączają nuty kwiatowe. Najpierw orchidea, e, a później konwalia i lilia, które czuć najbardziej w tym zapachu. E, jest jeszcze róża, ale ona tworzy tło, także o niej nawet nie będę wspominać. Podstawa to jest konwalia i lilia. I ten zapach wtedy robi się taki bardziej klasyczny, bardziej elegancki. I od razu widzimy kobietę, która jest ubrana w białą koszulę, ma eleganckie spodnie, do tego szpilki, klasyczną marynarkę i biegnie do pracy. Uważam, że byłby to świetny zapach do pracy. Końcówka tego zapachu to są nuty drzewne i kwiaty. I najdłużej pozostaje z nami nuta pomarańczy i nuta lilii. Będę czekała z tym zapachem do wiosny, ponieważ uważam, że gdy będzie troszkę cieplej, to on będzie pachniał jeszcze ładniej. To będzie ich czas. Wiosna i myślę, że końcówka lata, początek jesieni. Powiem Wam, że gdzieś ciągnie mnie do takich klasycznych zapachów. Nie wiem, czy to starość, czy może po prostu gust mi się trochę zmienia, może się też troszkę rozwijam. Mam nadzieję, będę się tego trzymała. Nie starość. Ale polecam Wam ten zapach, bo jest naprawdę śliczny. I jest taki moment, czyli wtedy, gdy ujawniają nam się te nuty kwiatowe, że on jest bardzo podobny do J'adore od Diora. Na kolejny zapach trafiłam zupełnie przypadkowo. Oczywiście gdzieś mi się wyświetlił w reklamie i już mnie kusi, i już sprawdzam, co to jest. No nie, nie było niestety zbyt dużo informacji. A mam coś takiego w sobie, że im jest mniej informacji o zapachu, tym bardziej mnie kusi, żeby go poznać.
Jest to Icon od Etienne Aigner w udawanym francuskim, albo może po niemiecku Etienne Aigner. Wybierzcie sobie wersję, którą chcecie. Nie wiem, która jest poprawna. No flakonik jest po prostu przecudownej urody. On jest stylizowany na taką klasyczną torebkę od Aignera, więc może stąd wzięła się właśnie ta nazwa Icon. Flakonik jest tak jakby obleczony czymś takim podobnym do skóry. To wygląda właśnie jak taka złota skóra, ale bardzo mi się podoba ten flakon. Podoba mi się też również zapach. Dzisiaj nic nie wąchałam przez cały filmik, to dopiero pierwszy raz. Na pewno chcecie wiedzieć coś więcej o tym zapachu. Otwarcie jest takie owocowo, lekko zielono-soczyste, bo mamy tam brzoskwinie, liść fiołka i mandarynkę. Ale za chwilkę do tych początkowych nutek dołącza nuta heliotropu i zapach robi się bardziej pudrowy. Mamy również w składzie kwiat pomarańczy i jaśmin. Kwiatu pomarańczy kompletnie nie czuję, aczkolwiek jestem wyczulona na tą nutę, bo bardzo ją lubię. Nie czuć. Natomiast jaśmin bawi się z nami w kotka i myszkę. A zaraz Wam powiem dlaczego. Testowałam te perfumy przez trzy dni. Ale testowałam je w pracy i w domu. I tak naprawdę czułam te początkowe nutki pudrowe i taką słodką nutkę, zaraz Wam powiem, co to było. Natomiast tego trzeciego dnia, przed wyjściem w pracy, popsikałam sobie szalik. I jak wyszłam na dwór, to poczułam tak piękną nutę jaśminową. Ale to nie jest jaśmin taki jak od ym, Muglera, y, czyli taki bardziej chropawy, dosyć ostry. To jest taki mięciutki, bardzo przytulny jaśmin. Uwielbiam taki jaśmin w perfumach. Y, nie czułam go przez całe trzy dni, więc widocznie chłodne powietrze wydobywa nam mocniej tą nutkę jaśminu, która dodaje uroku tym perfumom. Ale ma ten zapach jeszcze jedną oszukańczą nutkę. Mianowicie czuć pianki marshmallow, które tutaj w składzie albo nie są podane, albo któreś z nutek połączone ze sobą, może ten heliotrop z wanilią i z tonką, e, robią takie złudzenie, ale naprawdę czuć pianki marshmallow i to bardzo długo. I w bazie ten zapach przypomina mi to, co wskazuje Fragrantica, czyli Dolce Gabbana Pour Femme. Jeżeli znacie tamten zapach, to możecie sobie wyobrazić, jak pachnie ten.
I to połączenie tego heliotropu i tych pianek marshmallow trwa najdłużej na skórze. Bardzo przyjemne, otulające perfumy, które nam nie przeszkadzają, a gdzieś tam cały czas czujemy, że są z nami. Ja mam teraz coś takiego, że potrzebuję takiego wyciszenia. Jestem chyba już zmęczona tymi typowo zimowymi perfumami. Chcę odpocząć, używam troszkę słabszych zapachów i tych używam naprawdę z wielką przyjemnością. A czemu zdecydowałam się w ogóle na kupno Icon? Bo mam z tej marki jeszcze jeden zapach, Starlight, który dostałam od Moni. I to jest taka wersja Euforii, ale lżejsza i bardziej zielona. I bardzo je lubię, używam namiętnie, zamiennie z Euforią. Dlatego wiedziałam, że jeżeli kupię te perfumy, to najprawdopodobniej się nie zawiodę. No i tak się stało. I jeszcze jeden zapach miał być bohaterem tego filmu, ponieważ stałam się jego szczęśliwą posiadaczką niedawno. Club de Nuit Imperiale od Armaf. Dostałam je od mojej widzki Roxany, mówiłam Wam, ale zrobię o nich osobny film. Zrobię takie małe porównanie trzech zapachów, mam nadzieję, że znajdę odlewkę. Nie znalazłam dzisiaj <laughs> niestety, ale będę szukała w gąszczu moich odlewek. Mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że wczoraj popsikałam się globalnie tymi perfumami. Czułam je cały dzień od siebie. Mało tego, jak przyszłam wieczorem z pracy i powiesiłam sobie płaszcz i szalik w wiatrołapie, tam gdzie trzymamy wierzchnię okrycia, cały wiatrołap był przesiąknięty tym zapachem. I dzisiaj już niczym się nie psikałam <laughs> na płaszcz i na szalik, jak wychodziłam, bo cały czas czułam te perfumy. Więc mają moc, warte są tego, żeby się nimi zainteresować. A tak jak Wam mówię, taką większą recenzję zrobię w którymś z kolejnych filmików. A Wy? Jak lubicie kupować perfumy? Wybieracie te, o których jest najmniej informacji, tak jak ja, bo takie Was kręcą, bo takie Was ciągną. Ja po prostu chyba perfumowo lubię otwierać drzwi zamknięte niż te otwarte. Czy raczej wolicie kupować takie zapachy, które sprawdzicie sobie w perfumerii, albo po prostu takie, o których jest dużo informacji w internecie? Koniecznie mi napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, papa.